Wraz z pomocą niezastąpionych czytelniczek obserwujących Okonia w sieci na Instagramie przygotowałem dla Was zestawienie 10 książek, które idealnie wpisują się w hashtag silne kobiety. Pierwszą z propozycji jest Słowik Kristin Hannah. Słowik jest jedną z tych książek, które milionom czytelniczek na całym świecie z pewnością na długo zapadły w pamięć. Historia dotyczy dwóch bohaterek, różnych od siebie charakterami, które wybierają różne ścieżki, aby radzić sobie z realiami II wojny światowej. Obie jednak toczą heroiczny bój i odkrywają przed czytelnikiem dotąd nieznaną perspektywę tego, jak działania wojenne odbiły się na życiach zwykłych ludzi i jak każdy dzień był dla nich znoszeniem poniżeń ze strony okupanta i walką o przetrwanie. Słowik jest powieścią o wojnie niosącą niezwykły ładunek emocjonalny i z pewnością poruszy niejedną czytelniczkę, bo w tym wszystkim starczyło jeszcze miejsca na miłość. Miłość, która zostaje poddana najtrudniejszej próbie. Drugą z propozycji są Igrzyska Śmierci Suzanne Collins. Skoro o odwadze i heroicznym boju mowa, choć w nieco innych realiach, to nie mogło tutaj zabraknąć 16-letniej Katniss, która po śmierci swojego ojca staje się głową rodziny w jednym z najbiedniejszych dystryktów w państwie. Zgłasza się na ochotniczkę, aby zastąpić swoją młodszą siostrę, która została wylosowana do udziału w głodowych igrzyskach, wielkim turnieju transmitowanym w telewizji i organizowanym przez siejącą terror władzę, z której wyłoniony zostać ma tylko jeden zwycięzca. Ten, który przeżyje jako ostatni. Bohaterskie zachowania Katniss na arenie sprawiają, że staje się ona symbolem i wzorem dla uciśnionych mieszkańców wielu dystryktów, którzy nabierają dzięki niej odwagi do tego, aby w końcu postawić się okrutnemu systemowi. To książka, która stoi nominalnie na literaturze młodzieżowej, ale uważam, że ma w sobie tyle ciekawych wartości i skłania do tylu refleksji, że głupotą byłoby tutaj stawiać sobie jakiekolwiek bariery wiekowe. Kolejna propozycja to Gdzie śpiewają raki Delia Owens. Jeżeli nie macie dobrych wspomnień z Nad Niemnem, to może się nie przekonacie do tej lektury, ale jeżeli cenicie sobie opisy przyrody, to z pewnością zachwycicie się nad anturażem, jaki odmalowała tutaj autorka. Gdzie śpiewają raki jest o dziewczynie z bagien, które nazwała swoim domem. Przez jednych uważana jest za dzikuskę, ale tak naprawdę to bystra, inteligentna samotniczka, która intryguje mężczyzn z miasteczka. W tym wszystkim jeszcze wątek kryminalny, bo okazuje się, że na mokradłach znalezione zostaje ciało martwego mężczyzny. I mimo że pod tą książką możecie czasami trafić na skrajne oceny, to świadczy tylko o tym, że ta książka wywołuje emocje, a to znaczy, że warto jednak dać jej szansę. Mniej niż 200 stron wystarczyło czeskiej pisarce, żeby wzbudzić w czytelnikach negatywne emocje. Ale to nie znaczy, że ta książka jest zła, po prostu wszyscy kibicowali 12-letniej Basi, która odkryła w sobie talent plastyczny, ale przez swoją rodzinę jest sprowadzana na tory przeciętności i bierności. Terror psychiczny i fizyczny to codzienność, która dla nastolatki zaczyna być normalnością, w której próbuje się odnaleźć. Wrony opowiadają o przemilczanym, ale szalenie ważnym problemie społecznym. O emocjach w czasie dojrzewania i o tym, jakimi rodzicami nie być. Wrony to książka, obok której nie da się przejść obojętnie, bo wielu z nas miało w swoim życiu z podobnymi problemami do czynienia. Obojętnie nie da się przejść też obok opowieści podręcznej Margaret Atwood. Wielu z Was z pewnością kojarzy dystopijny serial, który tchnął drugie życie w książki Margaret Atwood. Opowieść podręcznej to orwellowskie piekło kobiet. Wizja Atwood to chyba najgorszy koszmar, jaki może się przyśnić kobiecie. W wielkim uproszczeniu, w alternatywnej rzeczywistości miłośnicy patriarchatu posuwają się o krok dalej i konstruują swój męski, reżimowy świat w taki sposób, że rolę kobiety sprowadzają tylko i wyłącznie do roli reproduktorki, tej, która ma po prostu rodzić dzieci. Każdorazowy bunt grozi zesłaniem na kolonię. Kolejną propozycją są Małe kobietki Louisy May Alcott. Teraz przenosimy się w przeszłość, XIX wiek i cztery siostry, które starają się radzić z trudami życiowymi. Mimo ubóstwa starają się żyć wedle własnych wartości i cieszyć się życiem. Na pewno zestarzała się trochę ta historia, ale wciąż zawiera w sobie wartości uniwersalne, mówiące o sile młodości, o poszukiwaniu własnej tożsamości, o walce o miłość, o dojrzewaniu, no i jeszcze o czym nie wiem. Lekka, ciepła historia z ujmującymi bohaterkami. Kolejną ciekawą książką jest Wojna makowa Rebeki Kuang. To debiut, który w gatunku fantastyki odbił się szerokim echem. Czytelnicy polubili nastoletnią Rin, która aby wydostać się z rynsztoka ma dwie opcje. Albo poślubić jakiegoś starca, który weźmie ją na utrzymanie, albo zapracować na szacunek, udając się do elitarnej szkoły wojskowej. Możecie się już domyśleć, którą wybrała opcję. Nie będzie to infantylna opowiastka o nastolatce, która próbuje zbawić świat, Ale historia o zwykłej dziewczynie z niezwykłymi mocami, która próbuje znaleźć na tym świecie miejsce dla siebie. Jeżeli historia Wam przypadnie do gustu, to czekają już kolejne dwa tomy. Kolejna propozycja to Harda Elżbiety Cherezińskiej. Czytelniczki zwróciły moją uwagę i bardzo słusznie, że w tym zestawieniu nie może zabraknąć powieści historycznej spod pióra Elżbiety Cherezińskiej. Autorka zabiera nas w czasy Mieszka I i posiłkując się wiedzą źródłową, której braki wypełnia własną wyobraźnią, opowiada szalenie fascynującą historię Świętosławy, czyli właśnie tej tytułowej Hardej. Nietuzinkowa i niezwykle odważna bohaterka może stać się drogowskazem dla wielu czytelniczek, szczególnie dla tych, które powątpiewają w słuszność decyzji, które podejmują. Kolejna propozycja to Trup na plaży i inne sekrety rodzinne Anety Jadowskiej. Coś lekkiego, ale całkowicie uniwersalnego. Jedna książka w domu, która może ucieszyć trzy pokolenia kobiet. Przypomina aurą serial Pensjonat pod różą i też pojawia się pensjonat, co prawda nadmorski, ale którego fundamentem jest empatia i odwaga kobiet, które w obliczu najgorszego zawsze solidarnie stoją po swojej stronie. I niech nie zmyli was ta ustecka krówka, bo momentami jest słodko, ale Aneta Jadowska ukryła pod powierzchnią bardzo poważne problemy, z którymi muszą się zmagać współczesne kobiety. A coś dla najmłodszych kobiet to Enola Holmes, Nancy Springer. Autorka zafascynowana Sherlockiem Holmesem postanowiła napisać całą serię, w której główną bohaterką będzie młodsza siostra Sherlocka Holmesa, Enola Holmes. Dziewczynka miała utkwić w internacie, ale nie zamierza, aby ktoś decydował o jej losie za nią i wyjeżdża do Londynu na własną rękę i chce odszukać matkę. Po drodze rozwiązuje oczywiście serię zagadek kryminalnych, no i musi unikać swoich starszych braci. Bardzo lekka i niezobowiązująca przygoda, jeżeli szukacie czegoś dla siebie na jeden wieczór, a jeżeli macie w domu młodszą siostrę lub też córkę, to warto dać szansę pierwszemu tomowi i zobaczyć, co będzie dalej. Starałem się, aby to zestawienie było maksymalnie zróżnicowane gatunkowo, dlatego wierzę, że znajdziecie coś dla siebie, albo jeżeli czytaliście którąś z tych powieści, to koniecznie dajcie znać, czy było warto i przekonajcie może tych, którzy jeszcze nie są przekonani. A dla niezdecydowanych i ogólnie dla wszystkich, każda z tych książek jest dostępna w abonamencie Legimi, dlatego jeżeli chcecie przetestować, to macie 7 dni. Może nawet zdążycie w 7 dni przeczytać wszystkie tych 10 książek za darmo. Ode mnie to byłoby na tyle. Ja jestem Okoń w sieci. Oczywiście zachęcam do wpadania na mój kanał na YouTube, do subskrybowania, żeby znaleźć tam więcej filmów o książkach, na mojego Instagrama, gdzie jest mnóstwo zdjęć z książkami. No i widzimy się w następnych zestawieniach. Trzymajcie się, cześć z książkowym pozdrowieniem.